Relację z pulpitu Windows i zapraszamy na program, na który pewnie już wszyscy Państwo czekacie. Za chwilę wielki teleturniej Smoka Wawelskiego. Zapraszamy.
Naszyjniki bursztynowe, naszyjniki bursztynowe, z wybrzeża prosto, cieplutkie, cieplutkie.
Hejnał zaintonował zespół Trzoda Pana Romana pod batutą samego pana Romana. Dziękujemy i prosimy o ostrożność podczas schodzenia z wieży mariackiej. Szczególnie prosimy o to konia. A ja nazywam się Smok <laughs> Wawelski i serdecznie witam wszystkich Państwa w kolejnej edycji naszego teleturnieju.
Jakże ci to wynagrodzę? Wielka sławo, już nadchodzę.
A więc do boju.
Może ja?
Jam twój człowiek! Jest!
A wie...
Wybierz. A może my?
Tak więc mamy już komplet zawodników i za chwilę nastąpi rozpoczęcie zabawy. Najpierw jednak pozwolę sobie przedstawić dzisiejszych szczęśliwców. Na stanowisku pierwszym Tak więc rozpoczynamy pierwszą rundę. Proszę o wybranie dziedziny deszczowca.
Nie poddawaj się!
A więc będzie muzyka. Uwaga! Zaczynamy! Proszę o odpowiedź deszczowca. Instrument z czarnymi i białymi klawiszami to...
Proponuję A.
Och, panie deszczo.
Brawo! To dobra odpowiedź.
Spodziewałem się tego.
Odpowiada Maciejowa. Największy instrument smyczkowy to...
Gdak mówi, że B.
Brawo! To dobra odpowiedź.
Udało się, kurczaku!
Odpowiada Marysia. Polski boys band to...
D.
Maryś! Ekstra, Maryś!
Brawo! To dobra odpowiedź.
No i co ja zrobię z tymi punktami?
Odpowiada Robert Szewczyk, Dratewka. Afrykańskie bębny sygnałowe to... Duży czarny kot.
Proszę zaznaczyć C.
Dobrze by było, żeby ojciec jego to widział.
Brawo! To dobra odpowiedź. Proszę o wybranie dziedziny Maciejową.
Nie poddawaj się!
A więc będą trudne słowa. Uwaga! Zaczynamy! Proszę o odpowiedź deszczowca. Który z podanych przyrządów nie jest narzędziem ogrodniczym?
Nie wiem, czy dobrze rozumiem pytanie. Nie wiem, czy dobrze rozumiem pytanie. Nie proponuję C.
Uuu, słabiutko.
Niestety.
<laughs>
Odpowiada Maciejowa. Człowiek obłudny i fałszywy to inaczej. A więc poprosimy teraz publiczność o przeciek. Uwaga! Zaczynamy głosowanie. I jaka decyzja?
Wybieram odpowiedź trzecią.
Bardzo dobrze, kobieto, bardzo dobrze.
Brawo! To dobra odpowiedź.
Udało się, kurczaku!
Odpowiada Marysia. Rozszczepienie światła to inaczej telefon do nieprzyjaciela. Przypominam, że nieprzyjaciel zawsze podpowiada źle. Pamiętasz o tym, mam nadzieję. No dobrze, do kogo zadzwonimy?
Może zadzwonimy do Dżingiskana do Mongolii.
Dobrze, sam odbiorę, ale kiedyś ty mnie o coś poproś. Dżingis Han z tej strony, słucham. Jaki teleturniej? Dziecinko, nie zawracaj mi głowy teraz. Cywilizowani Chińczycy otoczyli nas jakiś... Niech to Ulan Bator murem i nie możemy ich najechać. Zaznacz cokolwiek, ale uprzedzam, że podstępnie podpowiadam ci źle, nie? Weź A lub C i nie zawracaj mi głowy.
D.
Nie poddawaj się, kochanie!
Doskonale!
No i co ja zrobię z tymi punktami?
Odpowiada Robert Szewczyk, Dratewka. Wysadzenie ładunku wybuchowego to inaczej...
Odpowiedź numer 4.
Przykro mi, ale to nie jest poprawna odpowiedź.
Niestety.
Proszę o wybranie dziedziny Marysie z brzegu. A więc będzie budowa człowieka. Uwaga! Zaczynamy! Proszę o odpowiedź deszczowca. Co pompuje krew w organizmie człowieka?
Co to może być? Zdecyduję się na to.
Och, panie deszczowcu.
Brawo, to dobra odpowiedź.
Dziękuję, dziękuję.
Odpowiada Maciejowa. Instrument muzyczny w uchu to patelnia.
Wybieram odpowiedź trzecią.
Bardzo dobrze, kobieto, bardzo dobrze.
Brawo, to dobra odpowiedź.
Udało się, kurczaku!
Proszę o wybranie dziedziny Szewczyka.
Wolności, dodaj mu skrzydeł.
Doskonale, kurczaku. A więc będzie matematyka. Uwaga! Zaczynamy! Proszę o odpowiedź deszczowca. Ile centymetrów ma metr?
Co to może być? Proponuję A.
Brawo, to dobra odpowiedź.
Spodziewałem się tego.
Odpowiada Maciejowa. Ile jest 35 podzielić na 7?
Gdak mówi, że B.
Brawo, to dobra odpowiedź.
Udało się, kurczaku!
Odpowiada Marysia. Jak nazywa się przyrząd do kreślenia okręgów?
D.
Maryś!
Doskonale!
No i co ja zrobię z tymi punktami?
Odpowiada Robert Szewczyk, Dratewka. Jakie to liczby? 2, 3, 5, 7, 11.
Poproszę numer 1.
Doskonale!
Tym Szewczyka nie zaskoczysz!
Doskonale, doskonale.
A teraz oddaję głos mojemu przyjacielowi Bartoliniemu.
Pierwszy licytowany przedmiot to świeży, oryginalny oscypek wyłącznie z mleka owczego.
Brzeg z Marysią! Brzeg z Marysią! Brzeg z Marysią!
Do ataku, przystojniaku!
Do ataku! Go, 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 go!
Marysia!
Sprzedane! Szczęśliwym nabywcą zostaje deszczowiec Emil. Zobaczmy, czy to już wszystko. Tak, to niestety wszystko.
Spodziewałem się tego. Mam przecież tyle zalet. Jestem mądry, przystojny, dowcipny.
I to już wszystko z tej aukcji skarbów. Następna już wkrótce. Mamma mia! Smoku, oddaję ci głos.
Tak więc rozpoczynamy kolejną rundę. Na czytane przeze mnie pytania odpowiadacie Państwo równocześnie poprzez ustawienie swojego wskaźnika przy wybranej odpowiedzi. Proszę o wybranie dziedziny wszystkich uczestników naraz.
Wolności, dodaj mu skrzydeł.
A więc będzie świat roślin. Uwaga! Zaczynamy! Pytanie dla wszystkich. Proszę o obstawienie prawidłowej odpowiedzi. Który z podanych owoców jest najmniejszy?
Co to może być?
Co to może być?
Na przykład...
Wszystkie odpowiedzi wyglądają dobrze.
Nie wiem, czy...
No to
A
Przedziwne.
koniec marzeń o byciu szklarzem.
oto prawidłowa odpowiedź. A oto następne pytanie. Który z podanych owoców nie rośnie na drzewie palmowym?
Nie wiem, czy dobrze rozumiem pytanie.
Na przykład...
Nie wiem.
O nie!
Powinno być... A oto następne pytanie. Ile listków ma koniczyna, która przynosi szczęście?
Na przykład...
A może to... Nie. Co to może...
A oto prawidłowa odpowiedź.
Niemożliwe!
A oto następne pytanie. Które z podanych zbóż jest najczęściej uprawiane na ziemi?
Co to może być?
A może to... Nie.
Nie wiem, czy dobrze rozumiem.
Co to może być?
A oto prawidłowa odpowiedź. Proszę o wybranie dziedziny wszystkich uczestników naraz.
Kochanie, to ja Maciej. Słuchaj, nie mogę jakoś wycofać wozu. Konie stoją w poprzek. Boję się, że będziemy musieli wracać na piechotkę do MSDowa.
A więc będzie astronomia. Uwaga! Zaczynamy! A oto następne pytanie. Czym jest księżyc?
A może to...
Na przykład...
Nie. Co to może być?
Koniec marzeń o byciu szklarzem.
Powinno być...
Aha!
A oto następne pytanie. Sputnik to?
A może to...
Wszystkie odpowiedzi wyglądają dobrze.
Nie. A może to...
Na przykład...
Nie.
Wszystkie odpowiedzi.
Powinno być...
To...
A oto następne pytanie. Jak nazywał się pierwszy prom kosmiczny?
Co to może być?
Nie wiem, czy dobrze rozumiem
Wszystkie odpowiedzi
Na
pytanie.
wyglądają dobrze.
przykład...
Co to może być?
A oto prawidłowa odpowiedź.
Ojelu!
A oto następne pytanie. Ciało kosmiczne, z którego nie może wydostać się światło, to...
Co to może być?
Na przykład...
A oto prawidłowa odpowiedź.
Chyba pospieszyłem się.
Proszę o wybranie dziedziny wszystkich uczestników naraz.
Wycofaj się, wycofaj się, póki czas!
A więc będzie mitologia. Uwaga! Zaczynamy! A oto następne pytanie. Jak nazywał się chłopiec wychowywany w Afryce przez małpy?
Na przykład...
Co to może być?
Wszystkie odpowiedzi
Nie wiem, czy dobrze rozumiem.
A oto prawidłowa odpowiedź. A oto następne pytanie. Kto wykradł bogom ogień?
Co to może być?
Nie wiem, czy dobrze rozumiem pytanie.
Dobrze. Co to może być?
Powinno być... A oto następne pytanie. Napój bogów to?
Co to może być?
Wszystkie odpowiedzi wyglądają A może to...
Na
Nie.
Na przykład...
Prawidłowa odpowiedź to... A oto następne pytanie. Jak nazywał się król, który dotykiem zamieniał wszystko w złoto?
Co to może być? Wszystkie odpowiedzi wyglądają Co?
Na przykład...
Oto prawidłowa odpowiedź. Proszę o wybranie dziedziny wszystkich uczestników naraz.
Emil, ty brutalu!
A więc będą wynalazki. Uwaga! Zaczynamy! A oto następne pytanie. Przyrząd, dzięki któremu możemy obserwować powierzchnię z łodzi podwodnej, to...
A może to... Nie.
Wszystkie odpowiedzi.
Co?
A oto prawidłowa odpowiedź. A oto następne pytanie. Kto wymyślił maszynę parową?
Co to może być?
A może to... Nie.
Prawidłowa odpowiedź to... A oto następne pytanie. Kto jest wynalazcą piorunochronu?
Na przykład...
Co to może być?
Co to może być?
Nie wiem, czy dobrze rozumiem pytanie.
Wolne żarty.
Prawidłowa odpowiedź to... A oto następne pytanie. Samolot pasażerski, który przekracza prędkość dźwięku, to...
Co to może być?
Na przykład...
Wszystkie odpowiedzi Co to może być?
może
Powinno być... A teraz oddaję głos mojemu przyjacielowi Bartoliniemu.
Mamma mia! Witam na kolejnej aukcji. Pierwszy licytowany przedmiot to własnoręcznie namalowany przeze mnie portret damy z łaciczką. A może to kot?
Do ataku, przystojniaku!
Do ataku! Brzeg z Marysią! Brzeg z Marysią!
Sprzedane!
Udało się, kurczaku!
Szczęśliwym nabywcą zostaje Maciejowa.
Piękne! Świetnie się wpasuje w styl mojego wychodka.
Zobaczmy, czy to już wszystko. Niestety. Nie, hola! Coś tu jeszcze jest, ależ przecież to przedmiot użytkowy, żeby zaostrzyć trochę naszą rywalizację.
Emil! Deszczowiec Emil!
Powodzenia, piękna nieznajomo!
Do ataku, przystojniaku!
Do ataku!
Sprzedane!
Udało się, kurczaku!
Szczęśliwym nabywcą zostaje Maciejowa. Zobaczmy, czy to już wszystko. Mamma mia, mam tu jeszcze coś. Zapis nutowy dalszego ciągu hejnału mariackiego, ufundowany przez nadwornego masztalerza jego książęcej mości. Hola, czy w ogóle coś takiego istnieje?
Emil! Deszczowiec Emil!
Do ataku, przystojniaku! Do ataku!
Jestem w siódmym niebie.
Sprzedane! Szczęśliwym nabywcą zostaje deszczowiec Emil. Zobaczmy, czy to już wszystko. Tak, to niestety wszystko.
Spodziewałem się tego. Mam przecież tyle zalet. Jestem mądry, przystojny, dowcipny.
I to już wszystko z tej aukcji skarbów. Następna już wkrótce. Mamma mia! Smoku, oddaję ci głos.
Mam nadzieję, Pedro, że mi to wszystko oddasz, jak wrócimy do kraju.
Tak więc rozpoczynamy kolejną rundę. Każdy zawodnik dostanie zestaw pytań, z których każde kolejne pytanie będzie trudniejsze, za to wyżej punktowane.